Chodź malutka, chodź. Chodź malutka, trzeba wyczyścić budkę. No nie zakopuj się.
O co chodzi? Dała?
No trzeba w końcu budkę wyczyścić, no. A ona mi...
Co ty się wysypujesz? Jest zwierzak w środku?
Tak.
No to już zostaw.
No trochę wyrzucę materiału, no. Przecież ja...
Ją wyrzuć.
Nie, ona sobie tu chodzi.
Ech, taki zagadał. Zostaw zwierzaka.
Trzeba trochę wyczyścić, żeby sowy miały miejsce na przyszły rok, no.
O Boże.
A i ona będzie miała tutaj czyściej teraz. No, to jakieś stare. No, to wszystko jest po kowalikach. Po kowaliku. No zaraz sobie przyniesie świeżych liści. I tyle.
Zamykasz?
Dobra, już. Tylko jeszcze trzeba oczyścić to. Co nam tu kowalik zatkał. No. I zamykamy domek popielicy, który mieszkała. Miała mieszkać włochatka, mieszkał kowalik, a później zajęła go popielica.
Młoda, stara?
Z wyglądu dorosła.
Ona nie